Ciao, buongiorno a tutti. Cari amici, w tym filmiku popatrzymy na kilka podstawowych sytuacji użycia czasowników andare i venire. Powiem tylko, że ten filmik to jedna z wielu lekcji kursu włoskiego od zera na poziomie A1. Dokładne informacje podam na końcu filmu. A zatem pierwsza sytuacja. Pan Rossi, il signor Rossi. Il signor Rossi va al mare domani. Jutro pan Rossi jedzie nad morze. Pan Rossi jedzie nad morze jutro. Il signor Rossi va al mare domani. Powiemy o tej sytuacji z punktu widzenia rozmówcy, który już nad morzem jest. No więc mamy tutaj la sirena, la sirena, syrenkę, która nad morzem już jest i mówi do pana Rossi. Signor Rossi viene al mare domani. Panie Rossi, czy przyjedzie pan, przyjeżdża pan jutro nad morze? Przypominam, że we włoskim czas teraźniejszy może mówić o przyszłości, o przyszłej akcji, tak? O akcji, która odbędzie się w przyszłości, czyli forma viene, il presente, czas teraźniejszy, możemy rozumieć, w tym sensie nawet rozumiemy, jako przyjedzie, przybędzie. Signor Rossi viene al mare domani. Pan Rossi odpowiada, sì, ci vengo, sì, ci vengo domani. Tak, przyjadę. Tak, przyjadę jutro. Przyjadę, przybędę nad morze. Ta sytuacja typowa dla użycia czasownika venire polega na tym, że jeden z rozmówców wybiera się do miejsca, w którym drugi rozmówca już jest albo będzie w tym momencie, kiedy pan Rossi tam przyjedzie. La sirena już nad morzem jest. Ci viene spesso al mare? Ci viene spesso? Pyta sirena. Ci viene spesso? Przybywa pan tu, przyjeżdża pan tu często, tak, nad morze. Ci viene spesso al mare? Ten schemat zdania, gdzie mamy powtórzone pewne określenia, tutaj akurat raz powiedziane al mare i jeszcze wzmocnione tym ci, tam. Al mare, al mare ci viene spesso. Nad morze, czy tam przyjeżdża pan często? Taki włoski schemat zdania. A zatem al mare ci viene spesso? Czy nad morze przyjeżdża pan często? Lub po prostu ci viene spesso, ci viene spesso? Sirena używa tutaj ci, ponieważ kontekst jest oczywisty, że chodzi o morze. Ci viene spesso? I pan Rossi, no, non ci vengo spesso, no, non ci vengo spesso. Nie, nie przyjeżdżam tam często. Al mare, nad morze. A zatem, co do particelli ci, to mamy tutaj. Ci vengo domani, czyli vengo al mare domani.
Non ci vengo spesso, non ci vengo spesso, non vengo spesso al mare, non vengo spesso al mare, al mare non vengo spesso. Czyli nie przyjeżdżam tam często, nad morze nie przyjeżdżam często. Ci zastępuje tutaj al mare. I to była sytuacja, kiedy jeden z rozmówców udaje się w miejsce, w którym drugi rozmówca już jest albo będzie. Druga sytuacja. Il signor Rossi va al mare domani. Pan Rossi jedzie nad morze jutro. Chiedo al signor Rossi se ci va spesso al mare. Pytam pana Rossi, czy jeździ tam często, nad morze. Chiedo al signor Rossi se ci va spesso al mare. Lei va spesso al mare? Lei va spesso al mare? I pan Rossi? Sì, a volte ci vado. Sì, a volte ci vado. Czasami jeżdżę, a volte czasami. Czasami jeżdżę tam nad morze. Ci vado. Ci vado, vado al mare, a volte ci vado, a volte vado al mare, czyli ci zastępuje tutaj al mare. I dalej. Lei va spesso al mare? Jeździ pan często nad morze? Sì, al mare ci vado spesso. Sì, al mare ci vado spesso. Taki wariant odpowiedzi, tak, nad morze jeżdżę tam często. I znów to powtórzone, wzmocnione al mare i jeszcze ci, tam jeżdżę często. I ta sytuacja, kiedy używamy tutaj andare, polega na tym, że żaden z rozmówców nie jest w miejscu, o którym mowa, do którego jeden się wybiera. Czyli pan Rossi, powiedzmy, wybiera się nad morze, ale jego drugi rozmówca, czyli ja, nie wybieram się nad morze, więc żadne z nas nad morzem nie jest. Gdybym ja była nad morzem, czyli pan Rossi udawałby się w moim kierunku jako jednego z rozmówców, tak? Jeden rozmówca, czyli ja jestem nad morzem albo będę, wtedy raczej użylibyśmy venire. Ci vado, vado al mare, ci vado spesso, vado spesso al mare, ci al mare. I trzecia sytuacja. Il signor Rossi va in montagna domani. Il signor Rossi va in montagna domani. Pan Rossi jedzie w góry jutro. Il signor Rossi va in montagna domani. Tutaj jest la signora Laura Rossi, sua moglie i signor Maurizio Rossi, tak, signor Maurizio Rossi. Przed nazwiskiem mamy skrót sformułowania grzecznościowego pan, signor Rossi, signor Maurizio Rossi, a przed panią Laurą mamy skrót grzecznościowy pani Rossi, signora Laura Rossi.
I pan Rossi pyta swoją żonę: Laura, vieni con me in montagna domani? Laura, vieni con me in montagna domani? Vieni con me in montagna domani? A Lauro, czy pojedziesz ze mną w góry jutro? Vieni con me, vieni con me. Sytuacja wygląda tak, że jeden z rozmówców wybiera się do określonego miejsca, in montagna, i zaprasza swojego drugiego rozmówcę, aby udał się razem z nim. Taki schemat przewiduje użycie czasownika venire, czyli Maurizio chiede a sua moglie se viene in montagna insieme a lui. Czyli pan Maurizio pyta swoją żonę, czy ona razem z nim viene insieme a lui in montagna, w góry. Czy ona pojedzie razem z nim. Pani Rossi na to: sì, sì, ci vengo volentieri. Volentieri chętnie. Sì, sì, ci vengo volentieri. Tak, pojadę chętnie. Pojadę chętnie razem z tobą, w domyśle, tak? Udam się do tego miejsca, gdzie ty się wybierasz i gdzie pojedziemy razem. Sì, sì, ci vengo volentieri. Pani Rossi oczywiście może powiedzieć: no, non ci vengo. No, non ci vengo domani. No, non ci vengo. Nie jadę razem z tobą. No, non ci vengo. I czwarta sytuacja. Pan Rossi jedzie w góry jutro. Il signor Rossi va in montagna domani. Chiedo a lui se ci viene anche sua moglie. Io chiedo, pytam go, czy tam pojedzie także jego żona razem z nim. Chiedo a lui se ci viene anche sua moglie insieme a lui. Sytuacja wygląda tak, że ja, chociaż nie jadę w góry z panem Rossi, ani nie ma mnie tam i nie będzie, to przyjmuję punkt widzenia drugiego rozmówcy. Drugi rozmówca, czyli pan Rossi, będzie w tych górach, jedzie tam, a więc przyjmując jego punkt widzenia jako drugiego rozmówcy, mogę zapytać, czy z nim pojedzie jego żona. Ci viene anche sua moglie? Mamy tutaj domysł. Insieme a lei, signor Rossi. Insieme a lui, razem z nim, a więc pani Rossi, insieme a lei viene anche sua moglie in montagna, tak? Czyli pani Rossi jedzie razem z jednym z rozmówców. Signor Rossi, lei va in montagna domani, vero? Signor Rossi, lei va in montagna domani, vero? Panie Rossi, pan jutro jedzie w góry, prawda? Ci viene anche sua moglie? Ci viene anche sua moglie insieme a lei? Czy jedzie tam? Ci viene, pojedzie tam, anche sua moglie, także pana żona, insieme a lei, w domyśle, ale można oczywiście powiedzieć insieme a lei, razem z panem.
W pierwszym zdaniu Signor Rossi, lei va in montagna domani? Lei va in montagna domani, vero? Mój punkt widzenia jest taki, że pan Rossi jedzie do miejsca, w którym ani mnie, ani jego nie ma, a zatem andare. Jednak gdy w grę wchodzi jego punkt widzenia jako drugiego rozmówcy i w sytuacji, kiedy pani Rossi jedzie razem z panem Rossi, wtedy używam czasownika venire. Mogę tak powiedzieć, odnosząc się do miejsca, w którym będzie lub do którego udaje się drugi rozmówca wraz z inną osobą. Przeczytam wszystkie cztery zdania. Il signor Rossi va in montagna domani. Chiedo a lui se ci viene anche sua moglie. Signor Rossi, lei va in montagna domani, vero? Ci viene anche sua moglie insieme a lei? Pan Rossi może odpowiedzieć: sì, ci viene anche Laura. Sì, ci viene anche mia moglie insieme a me. Sì, ci viene anche mia moglie. Sì, ci viene anche lei. Ci viene, ci va, viene in montagna, va in montagna. Ci in montagna. Pan Rossi może powiedzieć: al mare io non ci vado, al mare io non ci vado, nad morze nie jadę albo nad morze nie jeżdżę. I wtedy pana Rossi nie interesuje punkt widzenia rozmówcy, który być może jest nad morzem lub tam będzie, albo ten punkt widzenia po prostu nie istnieje, tak? Bo nie ma takiego rozmówcy. Al mare io non ci vado. Nad morze to ja nie jeżdżę. Nad morze to ja nie jadę. To samo pani Rossi. Pani Rossi może powiedzieć: no, domani non ci vado in montagna. No, in montagna domani non ci vado. Nie, nie wybieram się w góry jutro. Nie jadę w góry jutro. Pani Rossi powie tak, kiedy w dialogu nie istnieje punkt widzenia kogoś, kto już tam jest w górach, albo kogoś, kto ją zaprasza, lub ewentualnie ten punkt widzenia zostaje zignorowany. Konteksty są różne, tak? Tutaj chodzi o to, że pani Rossi mówi z własnego punktu widzenia. Ja w góry jutro nie pojadę, nigdzie się nie wybieram. Albo mogłaby też powiedzieć, ja w góry nie jeżdżę. No i trzecie zdanie. Rozmawiając z panem Rossi, mogę powiedzieć: Maurizio, ci va anche sua moglie in montagna? Ci va anche sua moglie in montagna? I wtedy interesuje mnie tylko, że mnie w tych górach nie ma i że pani Rossi jedzie w góry.
Wszystkie zdania z tych czterech sytuacji zawarłam w PDF-ie do tego filmiku i możecie pobrać ten PDF na stronie Włoski od zera, którą podaję poniżej w opisie filmu. Jak już powiedziałam, cały ten filmik jest jedną z wielu lekcji kursu włoskiego od zera na poziomie A1, gdzie używamy na razie tylko czasu teraźniejszego, ale wzbogacamy słownictwo i konteksty. Wszystkie lekcje tego kursu to wideolekcja plus zapis w PDF-ie, w e-booku oraz garść ćwiczeń interaktywnych, które zawarte są również w e-booku, ale także dostępne na platformie online. Jest to kurs dla osób uczących się samodzielnie. Materiały otrzymujecie za niewielką opłatą do nieograniczonego użytkowania, jeśli chodzi o czas. Możecie je ściągnąć na komputer i mieć już na zawsze. Wszystkie informacje, gdzie kupić, ile kosztuje, znajdziecie na stronie, do której podaję link w opisie filmu. Zapraszam na kurs, bo jak się okazuje, cieszy się on powodzeniem. A teraz dziękuję, grazie, ciao, ciao, ciao.